Szlachta polska jak ognia bała się wszelkich nowości. Stąd też ruch, który zmierzał do właściwie gruntownej reformy państwa, przebudowy ustrojowej Rzeczypospolitej, zyskał sobie już wówczas nazwę ruchu egzekucyjnego. Twierdzono, że dawne prawa były dobre, tylko po prostu poszły w niepamięć, nie wykonywano. I wobec tego w oparciu o tamte dawne prawa przywrócone do ważności należy podjąć radykalną reformę takich czterech zasadniczych dziedzin: wojsko, skarb, administracja, sądownictwo. I rzeczywiście osiągnięto sporo. Szlachta polska po pierwszym zwycięskim etapie ruchu egzekucyjnego mogła się pochwalić nie tylko największymi przywilejami stanowymi w, w kontekście całej Europy, ale mogła się pochwalić własnymi trybunałami sądowymi. Powołano regularną armię, tak zwane wojsko kwarciane, kwarta, jedna czwarta dochodów z dóbr królewskich. Następnie usprawniono administrację. Ale równocześnie były i cienie tego ruchu egzekucyjnego. Jak ognia bano się wszelkiego wzmocnienia władzy monarszej, patrząc na to, co się działo na zachodzie Europy. Była na skutek wygaśnięcia dynastii niezbędna instytucja wolnej elekcji i każda wolna elekcja to była kapitulacja przed żądaniami szlachty i poszerzanie uprawnień szlachty w stosunku do władcy. Trzeba sobie powiedzieć na pociechę, że jeszcze w szesnastym wieku złota wolność nie oznaczała tego, że szlachcie wolno wszystko, ale że monarsze nie wolno wszystkiego, ale trzeba sobie powiedzieć in minus, to co kiedyś stwierdził Władysław Konopczyński, wybitny historyk polski, że ten ustrój był budowany na miarę elity, właściwie na miarę utopii. Kiedy zabrakło tej elity, ustrój zaczął szwankować ze szkodą dla całej Rzeczypospolitej. Przede wszystkim chodziło o to, że nie naprawiono systemu sprawowania obrad sejmowych, co później zaowocowało fatalnym liberum veto. Słowem, ruch egzekucyjny był bardzo szczytnym, godnym przypomnienia, ale epizodem w dziejach szlacheckiej demokracji.